Cześć. Dzisiaj taki oto sprzęt. Na dzień dobry, sorry za mój głos. Załatwiłem się klimatyzacją i trochę mnie odcięło. Suzuki 20 w dwutakcie. Który rocznik? 90. To jest DT20. Gdzieś tu widziałem rocznik, a tutaj jest 1998. Całkiem kawał łobuza. Silnik dość mocno po przejściach. Tak jak widać. Po farbie. Dużo korozji wszędzie. Wielka śruba. A i co tu będziemy robić? Ogólnie będziemy ogarniać silnik. Takie o różne pierdolety. Na przykład szarpanka. Widzieliście taką kiedyś? <laughs> No i tu takie właśnie. Dużo takich pierdół. Ponoć nie ma chłodzenia. Ej, czekajcie, to śruba się zaczepia. <clears throat> Nie ma chłodzenia. Widać, że ktoś tu już grzebał. Głowica na nieoryginalnych śrubach. Albo coś tu. Nowa klapka. Podejrzewam, że starą ktoś połamał. Ale ta głowica mi się nie podoba. Nie wiem, czy ona nie jest przegrzana. Widzicie? Zaraz sprawdzę kompresję. To, że tak zlazła z niej farba, tylko z samej głowicy, a nie z całego silnika, może oznaczać, że się przegrzała. W ogóle straszny tu jest syf, kiła, mogiła w tym silniku. No, ale ponoć pali. Czego tu brakuje? Na pewno brakuje zabezpieczenia. Nie ma linki do biegów. Znaczy, żeby nie można było odpalić na biegu. Nie wiem, czy tu dostaniemy, czy tu wszystko jest. Trzeba to wszystko będzie poogarniać. Co tu się w ogóle dzieje? O, to jest zabezpieczenie, żeby na luzie nie można było. Takie ciekawe rozwiązanie. Zobaczcie, tu jest taka blacha, żeby na luzie nie można było mu dać miodu za dużo. Takie mechaniczne zabezpieczenie. Tylko troszkę gazu. Dopiero jak wrzucimy bieg, blaszka się podnosi. Dopiero możemy dać mu miodu na maksa.
No ale to wszystko będziemy czyścić, sprawdzać. Pierwsze sprawdzimy kompresję, bo nie podoba mi się ta głowica. Co ją tutaj boli, czy w ogóle tu jest termostat, ponoć nie ma, woda nie pryska, ale wszystko będziemy sprawdzać. To wielka pompa paliwa. Gaźnik też wygląda jak... <laughs> No dobra. Dobra, główny cylinder. Tutaj się musimy na biegu miodu. Słabiutko. Szósteczka. Nawet nie cała. Dobra. Na dolnym leciutko ponad 6. Zawsze dolny jest trochę lepszy, bo olej spływa na dół. No ale to strasznie słabo mi się wydaje. No nie wiem. Zwaliłem spodzinkę i teraz tak. Patrzcie, te gumki, które powinny być na pompie, pozostawały na rurce. Jedna gumka i drugie te uszczelnienie. Może to było źle złożone i dlatego nie było chłodzenia. Zaraz zaglądniemy do pompy, ale to jest pierwsze co. Gumka powinna być tu, jedna, a druga na wałku. To od razu się rzuca w oczy. Zaraz rozbiorę i zobaczymy co dalej. Pompę zdemontowałem. Wirniczek mięciutki, wygląda na nówkę funkiel, nieśmiganą. Patrzcie, mięciuteńki, żadnych śladów zużycia, choć tu już się pierwsze kreseczki pojawiają. Ale patrzcie na tą stronę. Stopiony. Już chodził bez wody. Patrzcie, jak jest guma zjarana. Te ścianki, te kreseczki to są o-ringi. One uszczelniają pompę wody. Tak naprawdę to. I teraz patrzcie, ta guma jest spalona normalnie. Ktoś tu robił przygazówkę bez wody. Za mało wody było nalane albo nie wiem. Różne historie się zdarzają. No, a wirnik jest spalony. Tylko teraz ciekawe, czy to było przyczyną braku chłodzenia. Bo to naprawdę poza tym wirnik wygląda git. Sama obudowa pompy waży z kilo. Też wygląda ładnie, nic tu nie widać. No dobra, będziemy działać.
Ktoś tu chyba zaglądał, bo to wszystko się leciutko odkręciło. Tylko te gumki mi się nie podobają, że tak nie tak są założone. Może to przez to. Dobra. Zobaczymy, co postanowi, bo teraz właściciel, bo teraz tak wirnik w Polsce 100 zł, na AliExpressie 30. <clears throat> No, ja będę się z nim kontaktował, co robimy z wirniczkiem. Zdemontowałem termostat. Widać, że ktoś tu grzebał. Oczywiście standardowo uszczelkę szlak trafił. No to dał uszczelkę w tubie. <clears throat> Czerwoną. Czerwona najszybsza, nie? Teraz sprawdzimy. Termostat wygląda ładnie. Ale nie działa. A nie, sorry. Termostat działa. No dobra. Dobra, na początek wyczyścimy gaźniczek. Dość dziwny, stary taki. Trzeba ściągnąć cięgno ssania. Ale z tego co widzę, ścięgno ssania to chyba trzeba odkręcić tą śrubę, bo to jest tak raczej na stałe założone. O, tam jest jakiś zigier, ale chyba łatwiej będzie to odkręcić. Gaźnik dość mocno, jak widzicie, uczochrany. W ogóle dziwna konstrukcja, ta całość, to tu są chyba klapy, ale to jak zdejmę gaźnik, to wam pokażę. Gaźnik rozebrany. Dość sporo tu śmieci. Ciekawa konstrukcja. Nie, nic. Trzeba umyć gaźniczek, wyczyścić, przedmuchać. I będziemy patrzeć, co dalej. No dobra, przykryweczka zdjęta spod gaźnika. I teraz tak wyglądają harmoniki. <laughs> Takich wielkich to jeszcze nie widziałem. Proszę bardzo. Zaraz sprawdzimy ich stan. Latareczka. A tu dostajemy wgląd, tak jak widać, do wału. I tu będę zaraz oglądał gładzie od spodu. Zobaczę, czy coś widać, skąd tak niska kompresja.
No i tak. Gładzie, tu to na kamerze się tego nie pokażę, wyglądają ok, przynajmniej pod tłokiem. Łożyska główne wyglądają ładnie. Tu nie widać, zaraz obrócimy. Tu mamy łożysko główne. Łożyska w tych korbowodach, żadnej rdzy, żadnych korozji. Jakiś nalot, ale to bardziej brud niż korozja. Wszystko to wygląda ładnie. Więc albo problemem jest głowica najprawdopodobniej. Ale próbowałem odkręcić parę śrub i tak no niechętnie chcą się odkręcić. Zresztą widać tu jakieś wióry. Nie wiem, czy ktoś tej głowicy już tu nie próbował odkręcać. No nie wiem. Zobaczymy. O, zobaczcie, tu są jakieś wióry metalowe. <coughs> Ktoś tu coś wiercił. Poczekam na wirnik. Dopiero jak będzie wirnik, odpalę silnik. Wyczyszczony gaźnik, tu wszystko sprawdzone i zobaczymy, jak chodzi i co się dzieje. Wtedy będę decydował, czy ściągamy głowicę. Dojechał wirniczek z AliExpressu. Wygląda ładnie. Montuję chłodzenie. Montuję spodzinkę. No i będziemy odpalać. Zobaczymy, jak ten silnik chodzi, czy w ogóle chodzi. I będziemy decydować, czy zwalamy głowicę, czy nie. Teraz tak, spodzinka złożona, zamontowana, odpalamy. No tak, woda leci, przestaje lecieć. <clears throat> W tym cypelku tutaj były kamienie z piasku, takie malutkie. Ziarka piasku były, no i one zatykały tą dziurkę. No, pchnięcie ją sprężarką powodowało, że kamień gdzieś tam wlatywał, lecz po chwili spadał z powrotem i znowu woda przestawała ciurkać. Oczywiście chłodzenie było, lało się. Więc tak, no chciałem tu ściągnąć, ta śrubka poszła z oporem. <clears throat> Ta śrubka udało się tylko tyle poluzować. Tutaj śrubka już jest też urwana i zamontowany jakiś taki system, jak widać, jakaś nakręteczka. <clears throat> Z tej strony śruba już jest całkowicie wyrwana, zardzewiała, ktoś tu już ją obrobił całkowicie, no więc ją rozwiercam. Rozwiercę, dam drugą śrubę. Chciałem dużym wiertłem, chciałem małym wiercić, ale okazało się, że nie wsadzę wiertarki, dopiero dużym wiertłem do stali nierdzewnej. Idzie ładnie, zaraz to rozwiercę.
Śrubka poszła. Tu widać, że jest skiśnięta, rozwiercona. Zaraz coś tu wykombinujemy, wymyjemy i będzie się trzymać plastik. Śrubka przycięta. <clears throat> Tam nakrętka wklejona w gniazdo na... Znaczy ona się trzyma, ale ją na wszelki wypadek jeszcze klejem na gorąco, tak żeby to nie wypadało, nie ruszało się. Damy troszkę smaru, żeby nie zakisło. No i tu plasticzki już mamy poskładane. Zaraz tu dociągniemy i będzie ładnie trzymać. Kolejna drobniczka do ogarnięcia. Tak było przykręcane na taką śrubkę. No tu jest przelotówka. Pewnie tu był jakiś bolec. Nie mam takiego bolca, ale dam śrubkę. Dotnę do długości. Dam na klej do gwintów. Na pewno będzie lepiej niż ta wkrętarka. Chyba że dziurkę zrobię i zrobię zawleczkę. To się zaraz okaże. Gotowe. Śrubkę nie miałem samokontry, to dałem na klej i jeszcze leciutko gwincik na końcu zaklepałem. Śrubka się chowa. Będzie trzymać. Zakładam nowe świece, bo stare zaczęło już jeść korozja. I ogólnie są jakieś takie. Jeszcze rzut na wirnik. Nie wiem, czy nagrywałem. Wirnik spalony. Przypalone końcówki ma. Aha, i ta strona. To nagrywałem. Dobra. Montuję to. Silnik w środku już umyty. Tak, no jeszcze by go tam można gdzieś dopieścić, ale powiem wam, że godzinę czasu straciłem na samo mycie dzisiaj. Wczoraj dobre 40 minut. Po prostu miał pół centymetra smalców, wiórów. Nie wiem, w szoku. Pierwszy raz taki silnik miałem, żeby normalnie jakby tu ktoś oleju wlewał. Przez lata i to zastygło. No, zużyłem butelkę płynu do mycia silników i to zawsze samo schodzi, a tu musiałem jeszcze mechanicznie szczotką do zębów te zakamarki. I tak jeszcze nie jest do końca, ale jest dużo lepiej niż było. Bo tu po prostu był, nie wiem co to było. A to silnik z Włoch. Oni tak dbają. O samochody nie dbają, a o silniki tym bardziej. No dobra, próbujemy.
Jak się silnik zapełni wodą, to idzie też tędy, nie? To jest ciepła woda z silnika, z kontrolki idzie letnia, a tu cieplutka. Mam nieoryginalną linię i jest nieszczelna i muszę cały czas dopompowywać gruszką. I przez to, że on tak nierówno chodzi, to po prostu zaczyna na zbyt ubogiej mieszance chodzić. Teraz już go wypalę. Niech się wypali. Zaraz wam powiem. Właściciel nie przysyłał zbiornika od Suzuki, tylko przysłał samą linię. I ona tutaj tu nie pasuje idealnie i łapie powietrze, nie? I przez to musiałem ciągle dopompowywać i on chodził troszkę na za ubogiej mieszance, bo mu brakowało paliwa, ale poza tym wszystko jest ok. Trochę ciężko pali na zimnym, no ale przy tej słabej kompresji nic na to nie poradzimy. Jak już odpali, no to pali na dotyk, pływa. Znaczy słabo pali, no trzeba 3-4 razy go pociągnąć na zimnym. I wtedy gada, ale to też może być przyczyną, że jest nieszczelna ta linia paliwowa. Właściciel założy swój zbiornik, wszystko oryginalnie, dobrze dopompuje paliwa. Ja myślę, że to będzie wszystko ładnie chodzić. Dobra, pakujemy silnik i wraca do właściciela. Jeszcze smarowanie. Ale to już nie będę pokazywał. Dużo tu jest wszystkich kalamitek. Jedna, druga, tam są dwie, tam czwarta. Wszystko to przesmaruję po tym myciu nowym smarem. No i będzie pływał.